Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia. Kochani moi drodzy, dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za te dobrocie, które wysyłacie w kierunku Pisces Tarot. Kochani moi drodzy, dzisiaj kolejny horoskop dla byczulisiów. To co, kochani, jedziemy. No dobra, to zobaczmy, co tutaj się będzie działo u tych naszych kochanych byczków. Co byczki mają, jaki horoskop na wrzesień? Byczki, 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 kochani moi drodzy, byczki. Zobaczmy, co u byczków. Horoskop wrzesień. Byczki, byczki. Single. Czekajcie, tylko sobie zrobię więcej miejsca, postawię, zapomniałam tylko postawić. Single, związkowcy, zdrowie, finanse. Dobra, w tle byczki mają maga, wiecie co, wy macie teraz taką siłę sprawczą, wiecie, wy jesteście magiczni, wy dacie sobie radę w tym miesiącu, wszystko co się chwycicie, to będzie wam się rwało, się pracowało w rękach, jak bym powiedziała, talala. Nie będzie tak źle. Dobrze, single, single, no słuchajcie, wy macie dwóch królów. Jednego ognistego, jednego takiego, bym powiedziała, bardziej <laughs> powierzchownego, ale takiego bardziej, bym powiedziała, spokojnego, bo król Pentakli to jest też karta, bym powiedziała, takiej propozycji, takiego tutaj zastanawiania się. Możliwe, że będą co niektóre byczki myślały, jeżeli chodzi o panów, to może zaręczyny.
Śluby, król buław, wiecie co to jest karta działania, więc byczki będziecie działać w każdej sferze swojej życiowej we wrześniu. I bym powiedziała tak, że Was to nie ominie, bo to będzie Was bardzo właśnie, kochani, przyciągało, żeby to było takie, słuchajcie, właśnie typowo wasze, takie typowe zachowanie. Możecie, że będziecie się bronić jeszcze przed jakimiś osobami, ludźmi, którzy tutaj będą Wam na Was patrzeć, będą Was tutaj, bym powiedziała Wam, kłody ten kłaść pod nogi, ale to jest zupełnie inna sprawa. Dobrze, związkowcy. Związkowcy przechodzą teraz transformację, no i będzie wybór pomiędzy tymi dwoma osobami, słuchajcie, bo wy nie widzicie tutaj wyjścia z jakiejś sytuacji, moi drodzy. Wy tutaj macie jakiś problem, byczki będą musiały podjąć konkretną decyzję. Czy to albo w związkowych sprawach, albo właśnie w stałych. Przepraszam Was, ale już trochę jestem zmęczona, bo jeszcze dzisiaj miałam dużo jeszcze spraw do zrobienia, jeszcze sprzątanie i tak dalej, ale to już nieważne. No i kochani, tu dla Was, ja bym powiedziała tak, wasza dusza i serce się kłócą, bo Wy mieliście jakieś tutaj zakochanie było i Wy naprawdę tutaj byliście bardzo szczęśliwi, bardzo fajnie Wam to wychodziło, ja bym powiedziała. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, też nie macie się co za bardzo denerwować. Możliwe, że będziecie musieli tutaj wybrać pomiędzy może dwoma jakimiś propozycjami pracy. Możliwe, że byczków będzie coś tutaj bardzo przyciągało a propos właśnie tego, co Wy tutaj macie zrobić. Dobrze, kochani, to było tyle. Teraz jeszcze zobaczmy, jaka będzie karta rada od Tarota. I potem, kochani, aniołki. Co tam aniołki? Co tam aniołki dla Was? Wiecie co, ja bym powiedziała, że tutaj energie, tak ogólnie dla byków w tym miesiącu, no będą ciężkie, będą musiały tutaj byki bardzo, bardzo, bym powiedziała, być ostrożne i musicie tutaj dużo, dużo, dużo z siebie, kochani, dać i pokazać. Dobra, karta rada, ósemka mieczy, tak jak mówiłam, wy nie widzicie wyjścia z jakiejś sytuacji. Byki będą bardzo zamknięte energetycznie w tym miesiącu.
Będziecie musieli naprawdę podjąć tą decyzję, a jeżeli nie potraficie podjąć tej decyzji, to zróbcie sobie medytację, uspokójcie się, pójdźcie na łono, przepraszam, na łono natury, a wszystko Wam się ułoży, słuchajcie, kochani moi drodzy. Dobra, okej. I co tam dla Was aniołki mają? Byczki, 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 byczki nasze. Byczulisie. Byczulisie, byczulisie. Co tam dla byczulisi, kochani moi drodzy? To jest tak, nie, zaczekaj, bądź asertywny, sytuacja się polepszy, romans i odpuść. Widzicie? Tak jak nam się ładnie karty się, zrezonowały z tą ósemką nawet. Ja bym powiedziała, że właśnie to, co jest tutaj, właśnie ta ósemka to jest właśnie to odpuść. Odpuść to tutaj, co tutaj do Ciebie przyszło. Możliwe, że będziecie mieli, że spotkacie jakiś romans w tym miesiącu. Na pewno sytuacja się polepszy. Nie wiem, o co chodzi tu nie. Może mi chodzi o nie, że nie macie dalej kontynuować dalszej jakiejś może propozycji jakiegoś związku. To nie jest dobry moment, zaczekaj. Zaczekaj na to, co ci przyniesie los, co ci przyniesie życie. No i bądź asertywny, bądźcie pełni pomysłów, pewnych takich spraw, które Wam tutaj mogą w pracy albo w życiu też jeszcze tutaj Wam się nakreślić. No i w tle mamy, że w przeciągu roku może coś Wam się wydarzy, coś się zmienić. Może, że niektóre byczki będą się spodziewały dziecka, chociaż no nie wiem, no tutaj mówię, mogą być jakieś takie, mówię, dziwne sytuacje, które nie będą wyjaśnione do końca. Byki będą miały niewyjaśnioną sytuację. I to tak właśnie, kochani, będzie wyglądało, wiecie. I jeżeli, kochani moi drodzy, Wam się podobało, pamiętajcie czuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, żeby być tutaj, słuchajcie, na bieżąco. Od Pisces Tarot to wszystko. I wiecie co, tak sobie pomyślałam, że jeżeli, bo już widzę, że mam tak troszeczkę króciutki ten będzie mi filmik, więc jeszcze, kochani, zrobimy sobie bliźnięta. Zobaczymy, co będzie u bliźniąt. Byk i bliźnięta dzisiaj. O, to jest dobry pomysł, wiecie? Tak jak powiedziałam, dobre pomysły się Rodzą w trakcie, dokładnie. Tak to jest. No i bliźnięta, co tam u Was? Co tam u Was we wrześniu słychać, bliźnięta? Bliźnięta, bliźnięta. Bliźnięta, bliźnięta. Co tam u Was? Związkowcy. Single, związkowcy, przepraszam. I praca, finanse. No, bliźniaki też mają fajnie. Tylko że bliźniaki mają teraz spadek energetyczny we wrześniu. Słuchajcie, jesteście bardzo przemęczone. Niektóre bliźniaki za dużo pracowały do sierpnia, połowy sierpnia. Wiem, że niektóre bliźniaki może miały jakieś urlopy, bo wzywał Was świat, czyli jeszcze to będzie dokończenie, czyli we wrześniu też będzie tutaj się Wam szykowały jakieś wyjazdy, jakieś delegacje. Możliwe, że będziecie zbierać jakieś doświadczenie single, życiowe oczywiście. Związkowcy, ja bym powiedziała tak tutaj trochę dwie energie się, które się kłócą, bo siódemka i magik, wiecie, albo będziecie zamknięci, albo będziecie tutaj działać cuda nie widać z magiem, będziecie mieli bardzo dobry miesiąc. Jeżeli chodzi o pracę i finanse, to się nie martwimy. No i przechodzi, słuchajcie, do bliźniaków w końcu upragniona miłość. Jakieś uczucie, <clears throat> które będzie takie dla Was ważne. Możliwe, że niektóre bliźnięta w końcu też zrozumieją pewne sprawy a propos miłości swojej własnej. Bo Wy, bliźniaki, też nie potraficie siebie docenić i wasze takie bycie trochę czasami aż za nad, to Wy tak właśnie, bliźniaki, właśnie macie. No i dobrze, i dla Was jeszcze karta rada, karta rada, karta rada, dla bliźniąt, karta rada, karta rada, karta rada. Dla bliźniaków, dla Was co jest? O, umiarkowanie, słuchajcie, macie opiekę z góry, super, anioły nad Wami czuwają. Chociaż też widzę tutaj siódemkę mieczy, Wy coś jeszcze ukrywacie, Wy jesteście zamknięci. Możliwe, że będziecie ukrywać jakieś uczucie do jakiejś osoby, że osoba Wam po prostu Was może oszukuje, może nie wiem, czy to będzie, ja bardziej podczuwam, że to będzie bardziej chodziło o związkowców, bo mówię, single mają bardzo fajną sytuację, bo Wy wyjeżdżacie, Wy się tu bawicie, a związkowcy będą się właśnie zastanawiały, co dalej. No, w tym zamknięciu swoim. Dobra, patrzymy, co anioły dla Was mówią. Dobrobyt. Mało prawdopodobne. Nie.
I co tam jeszcze, aniołki, powiecie? Pokojowe rozwiązanie. Jeśli uwierzysz i bądź pozytywny. No, bliźniaki, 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 moje kochane. I też macie w tle w przeciągu roku, tak jak byki. Coś tutaj Wam się jeszcze też może się pojawić. Nie, no to znaczy, że nie. No, ja bym powiedziała, że mało prawdopodobne, żeby coś tutaj wyszło a propos u singli, a chociaż no nie wiem, no to by jeszcze by było. No macie jeszcze dobrobyt, szczęście, finanse, bardzo dobrze Wam tutaj idą w paradę. Bądź zawsze pozytywny, bliźniaku, idź do przodu, uwierz w siebie. Jeżeli masz jakieś problemy a propos jeszcze pewnych ludzi, pewnych związków, bo to właśnie nam się tutaj z siódemką buław rezonuje, to zrób pokojowe rozwiązanie, zrób wszystko na ugodę, nie róbcie niczego w złości, bo i tak to nie ma sensu, kochani. Dobrze. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie, czuczki w górę, dajcie subskrypcję do góry, będę czekała, aż będziecie tutaj, Was będzie więcej na przestrzeni Pisces Tarot. Kochani moi drodzy, dziękuję Wam za to serdecznie, za ten horoskop i widzimy się w kolejnych horoskopach. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot, pa pa.